Witam Państwa w środę 8 września. Za nami naprawdę bardzo ciekawe kilkadziesiąt godzin. Wczoraj na rynku kryptowalut doszło do ogromnej wyprzedaży. Ciekawe jest to, że wczoraj właśnie mówiłem o tym, że właśnie Salwador stał się pierwszym krajem, który wprowadził bitcoina jako środek płatniczy. Mówiłem o tym, że to niesie ze sobą też bardzo duże ryzyko, ponieważ bitcoin może być w krótkim terminie dość zmienny. No i wczoraj na przykład ze szczytu pojawił się spadek w wysokości aż 17%. To też pociągnęło cały rynek kryptowalut na rynku derywatów, instrumentów pochodnych opartych właśnie o kryptowaluty. Doszło do ogromnej likwidacji pozycji. Wydaje mi się, że na Bitcoinie wczoraj pierwsze stop lossy mogły pęknąć poniżej pierwszych lokalnych dołków, poniżej 46 tysięcy dolarów. Krótkoterminowym wsparciem na Bitcoinie wydaje mi się, że może być poziom w okolicy 42 400 dolarów. Tak naprawdę nie było żadnego czynnika, który fundamentalnie mógł wpłynąć na tak dużą wyprzedaż. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o rynek kryptowalut, trzeba pamiętać o tym, że za każdym razem, kiedy pojawiają się jakieś ważne wydarzenia dla rynków, bodajże, jeżeli dobrze pamiętam, w końcówce 2017 roku zostały prowadzone pierwsze kontrakty futures i kilka dni po wprowadzeniu tych kontraktów pojawiła się ogromna wyprzedaż na Bitcoinie i innych kryptowalutach. W tym roku giełda Coinbase weszła właśnie na giełdę, została notowana na amerykańskich parkietach. No i kilka dni po tym wydarzeniu też się pojawiła wyprzedaż, bądź też, jeżeli dobrze pamiętam, tutaj pojawiła się konsolidacja. Natomiast to wydarzenie było takim jakby pikiem na Bitcoinie. Wczoraj właśnie mieliśmy historię związaną z Salwadorem. No i to też wydaje mi się, że rynki o tym wydarzeniu będą pamiętać. Co dalej z kryptowalutami? Wydaje mi się, że po tak silnej wyprzedaży tutaj należy poczekać na stabilizację ceny, ponieważ podobne zachowanie mieliśmy w okolicy 18 kwietnia. Mieliśmy duży spadek, później cena konsolidowała się i finalnie nie mieliśmy kontynuacji ruchu wzrostowego. Później 12 maja też rozpoczęła się fala wyprzedaży, więc ja sam osobiście wolałbym poczekać na stabilizację ceny, ale też z drugiej strony w szczególności będę zwracał uwagę na rynek, cały rynek finansowy, w szczególności na to, co będzie się działo z obligacjami amerykańskimi, z indeksem dolara, ponieważ też wczoraj mówiłem o indeksie dolara, no i tutaj zwracam uwagę na potencjalny ruch wzrostowy. Jeszcze przedwczoraj tutaj zwracałem uwagę na dołki w okolicy 92,12. Mówiłem o tym, że jeżeli strefa powyżej 92,35 zostanie wybita, to potencjalnie indeks dolara może się umocnić. No i wczoraj właśnie zastanawiające było to, że Bitcoin tracił na wartości, a jeszcze przed tymi spadkami również amerykański dolar zaczął się umacniać, więc tak jakby kapitał zaczął płynąć do bezpiecznych przystani. Jeżeli chodzi o rentowność obligacji amerykańskich, dzisiaj ze względu na dość duże ryzyko na rynkach, tutaj kapitał płynie do bezpiecznych aktywów. Dzisiaj też na indeksach mieliśmy sporo wyprzedaż. Niemiecki DAX stracił w przeciągu 2-3 minut ponad 100 punktów. To też pociągnęło za sobą inne indeksy. No i też trzeba pamiętać o tym, że mamy miesiąc wrzesień, a statystycznie wrzesień, październik to są takie miesiące, gdzie istnieje spore ryzyko tego, że może pojawić się jakaś większa wyprzedaż na rynkach. Więc no, obecne warunki oceniałbym jako dość ryzykowne, więc tutaj w szczególności powinniśmy zwracać uwagę na wielkość naszych pozycji. Dzisiaj w kalendarzu makroekonomicznym mamy decyzję Banku Kanady o godzinie 16. Ze względu na pandemię również w Kanadzie rynek nie spodziewa się żadnych zmian w prowadzonej polityce monetarnej, więc wydaje mi się, że rynek może tutaj zachować się neutralnie, ale też z drugiej strony trzeba brać pod uwagę ostatni, bardzo wczorajszy silny wzrost. Zresztą dzisiaj też mamy kontynuację wzrostów na parze USDCAD, gdzie dolar kanadyjski wyraźnie traci na wartości. No i tutaj po części ze względu na tak silny ruch wzrostowy, jeżeli dzisiejszy komunikat będzie neutralny, to potencjalnie pierwsza reakcja może być wzrostowa, ale część inwestorów to wydarzenie też może potraktować jako okazję do wychodzenia z pozycji. Jeżeli chodzi o właśnie rentowności, tutaj krótkoterminowo jesteśmy na wsparciu, więc jeżeli te wzrosty dalej będą kontynuowane, to moim zdaniem no tutaj to rynek może po części wyceniać tapering po stronie rezerwy federalnej. Jeżeli chodzi o rynek walutowy, na eurodolarze wczoraj mieliśmy do czynienia z kontynuacją ruchu spadkowego. Tutaj cena cały czas konsolidowała, natomiast z niższego interwału, jeżeli sobie prześledzimy zachowanie ceny, tutaj za każdym razem jak pojawiał się silniejszy ruch wzrostowy, inwestorzy szybko gasili te wzrosty. No i po potrójnym takim zachowaniu ceny finalnie zanurkowaliśmy niżej. Ja wczoraj zwracałem uwagę na potencjalne wsparcie w okolicy 108,50. Tutaj pojawiła się delikatna reakcja wzrostowa, natomiast na indeksie dolara mieliśmy techniczne wybicie z konsolidacji, to również doprowadziło do silniejszego ruchu spadkowego. Jeżeli dzisiaj ruch spadkowy na eurodolarze będzie kontynuowany, to moim zdaniem dwa kolejne takie potencjalne targety to mogą być poziomy w okolicy 1,1823, niżej okolice 1,1804. Od góry oczywiście będę zwracał uwagę na lokalny dzienny szczyt, bądź też okolice poziomu 1,1857. Funt brytyjski również wczoraj dość mocno tracił na wartości, głównie ze względu na to, że Boris Johnson wczoraj ogłosił nowy podatek 1,5%, który będzie naliczany dla osób pracujących na etacie, jak i też na przedsiębiorców, więc wydaje mi się, że rynki przed tym ogłoszeniem nowego podatku już pozycjonowały się jakby pod osłabienie funta brytyjskiego, dlatego też ten wczorajszy ruch był tak silny. Dzisiaj natomiast odbijamy się od krótkoterminowego wsparcia poziomu 1,3764. No i jeżeli te wzrosty będą kontynuowane, to pierwszym celem może być poziom w okolicy dziennych szczytów sesji azjatyckiej, natomiast od góry zwróciłbym uwagę na potencjalną strefę oporu w okolicy 1,38, 1,3810. Jeżeli chodzi o parę USDCAD, wczoraj przez cały dzień mieliśmy do czynienia z bardzo silnym ruchem parabolicznym. No i tutaj doszło do, wydaje mi się, że takiego klasycznego wybijania stop lossów, czyli jeżeli w poprzednim tygodniu tutaj w tej strefie mieliśmy dość sporą konsolidację, no to zazwyczaj jeżeli cena cofa się w okolice wcześniejszego dolnego ograniczenia konsolidacji, no to tutaj spora część inwestorów może mieć ustawione zlecenie oczekujące na sprzedaż. Natomiast jeżeli większy kapitał chce wybić tych mniejszych inwestorów z pozycji, to przeważnie w tej strefie tutaj może pojawić się większy popyt. No i widać, jak ta strefa została tutaj na tej świecy pokonana. Dzisiaj doszło, wydaje mi się, że do wybicia pierwszych stop lossów powyżej poziomu 1,2660. No i w krótkim terminie teraz obserwujemy osłabienie amerykańskiego dolara, więc potencjalnie tutaj z tego poziomu może pojawić się korekta spadkowa. No i pierwszym takim potencjalnym celem wydaje mi się, że może być poziom w okolicy 1,2650, ale też z drugiej strony no przede wszystkim zwracałbym uwagę na to, co się wydarzy po godzinie 16, jak rynki będą reagować i interpretować bieżący komunikat Banku Kanady. Niżej na USDCAD potencjalnym wsparciem wydaje mi się, że może być poziom w okolicy 1,2601. Gdyby te wzrosty dzisiaj były kontynuowane, tutaj zwrócimy uwagę na potencjalną strefę oporu powyżej 1,2690, okrągły też poziom 1,27. Jeżeli chodzi o sytuację na indeksach. Tutaj zaczniemy sobie od DAX-a. Na DAX-ie dzisiaj ten silny ruch spadkowy rozpoczął się punktualnie o godzinie 9. Jeżeli sobie spojrzymy na to, co się działo na indeksach, na kontraktach amerykańskich, tutaj na S&P 500, proszę zwrócić uwagę, z opóźnieniem pojawił się ten ruch spadkowy, godzina 9:05. Na Nasdaqu jeszcze mieliśmy większe opóźnienie. Tutaj podobnie jak na S&P 500 mamy godzinę 9:05. Natomiast jeżeli sobie porównamy skalę tego ruchu spadkowego na niemieckim DAX-ie, to ta pierwsza świeczka ma spadek na ponad prawie 60 punktów. Natomiast na tutaj spółkach technologicznych ten spadek był tylko na 13 punktów. No i ja sam osobiście tutaj w krótkim terminie tą dysproporcję wykorzystałem do zajęcia krótkiej pozycji, ona już jest zabezpieczona. No jak na razie na Nasdaqu tutaj zbliżyliśmy się do pierwszych lokalnych dołków, więc w dalszej części dnia warto zwracać uwagę, czy te dołki zostaną pokonane. Jeżeli zostaną pokonane, to moim zdaniem nawet może dojść do ruchu spadkowego w okolicy 15 459 punktów. No i dlatego też właśnie uważałbym na rynek kryptowalut, ponieważ jeżeli na całym rynku finansowym kapitał zacznie płynąć do ryzykownych, do bezpiecznych aktywów, czyli rynki będą uciekały od ryzykownych aktywów, od akcji, surowców, no to potencjalnie to też może jeszcze bardziej pociągnąć cały rynek kryptowalut. Jeżeli chodzi właśnie o niemieckiego DAX-a, tutaj jesteśmy blisko dwóch lokalnych dołków. Pierwszy poziom 15 684 już został pokonany, kolejny dołek jest testowany przez rynek, no więc tutaj z niższego interwału przede wszystkim bym zwracał uwagę, co będzie dalej pokazywała nam cena, czyli jeżeli tu się utworzy konsolidacja, rynki będą miały problem z wybiciem ostatniego szczytu, to potencjalnie ten ruch spadkowy może być kontynuowany. Natomiast jeżeli dojdzie do agresywnego wybicia tej strefy i rynki zaczną respektować mniej więcej okolice poziomu 15 660, to potencjalnie cena może zacząć zawracać ten ruch spadkowy. Jeżeli chodzi o tutaj sytuację na dolar jenie, ze względu na to, że kapitał zaczął płynąć do bezpiecznych aktywów, tutaj też pojawił się silniejszy ruch spadkowy, więc jeżeli sentyment na giełdach dalej będzie negatywny, to prawdopodobnie jeny też mogą zacząć się umacniać, czyli na tej parze potencjalnie może pojawić się ruch spadkowy w okolice poziomu 110. Wczoraj też zwracałem uwagę na rynek metali, ponieważ tutaj zwróciłem uwagę właśnie na korelację pomiędzy dolarem a metalami, czyli jeżeli dolar będzie się umacniał, to też metale mogą stracić na wartości. I wczoraj na złocie mieliśmy jeden z największych ruchów spadkowych w ostatnich kilku tygodniach. Jak na razie wydaje mi się, że jesteśmy w takiej dość neutralnej strefie. No i ze względu na potencjalne umocnienie dolara amerykańskiego ja bym pozostawał bardzo ostrożny, jeżeli chodzi o tutaj długie pozycje na złocie. Też dodatkowo, jeżeli pojawi się jakieś zaskoczenia, chociażby Bullard wczoraj mówił o tym, zresztą już wcześniej powtarzał, że Fed prawdopodobnie będzie się decydował na tapering. Jeżeli pod koniec tego miesiąca Fed właśnie zdecyduje się na taki krok, to też może ciążyć na metalach. W krótkim terminie potencjalnym poziomem oporu może być poziom w okolicy 1808 dolarów. Jeżeli chodzi o rynek srebra, rynek srebra aż tak wyraźnie wczoraj nie tracił jak złoto. Zatrzymaliśmy się na pierwszym wsparciu, o którym wspominałem, poziom w okolicy 24,23. Natomiast jeżeli dolar dzisiaj dalej będzie się umacniał, to po raz kolejny bym zwrócił uwagę na pierwsze potencjalne wsparcie w okolicy 24,47, wyżej okolice 24,60. Jeżeli chodzi o rynek ropy, ropa jak na razie nie wykazuje większej zmienności, natomiast jeżeli na rynkach finansowych będzie dominowała większa nerwowość, to potencjalnie na ropie też może pojawić się ruch spadkowy. W krótkim terminie zwrócimy uwagę na taką szerszą strefę oporu pomiędzy poziomami 69,65 a 68,85. Więc tyle z mojej strony. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia do jutra.